Sie, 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 siema.
Hmm.
Z tej strony Piotrek i dzisiaj nagrywamy z Danielem.
Siemandero, elo, elo, z tej strony Danielo trzy dwa zero. Dzisiaj gramy sobie w Robloxa w pralki. E. E, tego nie było, przepraszam widzowie. Napiszcie na zdrowie. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, no i dzisiaj Darek gra. Dzisiaj Darek cały odcinek musi przegrać.
Przegrać czy wy?
No wygrać, no cały odcinek będziesz grał.
Okej.
I ja ci nie będę nic powiadał, okej?
Nie musisz powiedzieć, oglądają od różnych youtuberów.
Dobra, to ja, no ja, dobra, to widzowie to nara. Nara, Darek.
No nara.
I nagrywaj. I odzywaj się do widzów.
No dobra, jasne. Rób możliwy.
Mów o łapce i o...
No to już powiedziałeś to akurat.
Mów to jeszcze raz.
Zostawiajcie łapki i suby. Prosimy. Rozwija kanał i fajnie będzie.
Darek.
No.
Patrz.
Aha.
Patrz.
No widzę.
Hmm.
Wiem. Wiem, co zrobiłeś.
I co?
Yy, takie... Przepraszam za krótką przerwę. Już kontynuuję.
<laughs> Co się dzieje ze mną, widzowie?
<clears throat>
Przepraszam. Mm. Stanowisko gamera. Gramy sobie w komputera.
No to może...
Ej, może chcesz wyjąć rapera? Rapera Daniela.
To się tu nie.
Co, chcesz wyjąć rapera Daniela?
Nie.
Dobra. Hej, yo, yo! Tutaj wjeżdża Piotrek, Hotrek, wszystkie pralki fane, znane, wszystko co kochane. Piotrek je, wszystkie złote, szafirowe, wszystkie ubrania, ha, ha, ha. Pije se piwko i tak, tak, tak. Piotrek płaci milion robuxów za wszystkie pralki, hi, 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 hi. I jak się podobało?
Piszcie w komentarzach.
No, piszcie w komentarzach ocenę od jeden do dziesięciu. Ja rapowałem jakby co.
Jak coś to... Daniel.
Jakby coś, to ja rapowałem.
Czyli Daniel.
No właśnie. Ja umiem rapować. Czytałem słownik, żeby się nauczyć.
<clears throat> Wcale tego nie, nie było, co powiedziałeś słownik.
Mm.
A co, a co, jaki problem?
A taki, że nieważne.
Słownik. Musiałem przeczytać cały słownik, żeby się nauczyć rapu.
Serio? Ty się pierwsze pralki. Tylko zaraz tymi.
Serio, zbieramy kąsy. Serio, zbieramy spodnie. Serio, zbieramy szafir. Serio, zbieramy nuklearną bombę i kupujemy za osiemset robuxów.
Dokładniej to...
Ale pamiętasz?
Dokładniej to pięćset robuxów.
No dobra, ale można też za osiemset.
No to dwie kupujesz wtedy.
Aha. Aha, no nie odzywamy się teraz. Jakby co, widzowie, to raz kupiliśmy tą nuklearną bombę w sumie.
Dokładniej dwa.
No, dwa razy to kupiliśmy.
Ale niestety więcej chyba nie będziemy już.
No, dwa razy to kupowaliśmy tą nuklearną bombę, ale ogarnęliśmy się, widzowie. Jak tam, o, pokaż widzom to, gdzie się daje ubrania.
O, ten pasek, no tutaj.
No, jak tam jest taki zielony pasek i on jest na maksa, wtedy samolot jedzie i zrzuca nam nuklearną bombę.
A czyli, to, czyli małe szanse są na to, że nuklearka, ale w większości no.
No, trzeba dużo pozbierać, tam wsadzić, żeby pasek był na maksa i wtedy wiecie.
Jest już prawie.
Dupa. No i widzowie, w dzisiejszym odcinku. No i tyle, mówimy dalej gra. <laughs> Musisz całą grę przejść.
Czyli nie całą grę, nie da się całej gry przejść.
Da się, da się. Ale na, na jeden odcinek będzie...
Dostawa, dostawa, dostawa!
Stary, czemu ty nie robisz takich długich cięć jak ja? Ja robię takie odcinki po osiem minut, gdzie o, widzowie, widzimy się, jak będę miał czterysta kafli.
Ja nie robię tak, ja chcę sobie...
Widzieli.
No, wszystko widzieli tak naprawdę.
Bo to jest wtedy nudniejsze i mniej pracy w to wkładasz i jest mniej subskrypcji i w ogóle mniej wszystkiego.
No powiedziałbym. Dobra, to robimy na chwilkę cięcie, tak to jak będzie już około trzysta czterysta tysięcy.
Nie! Rob nie, robimy cięcia do czterystu kafli.
To, to już tylko pralki.
Tak. No dawaj, cięcie rób.
To pa, pa. Życzymy powodzenia.
Wi- widzowie, zmieniamy plany.
Przepra...
Yy, bierzemy końsy, bierzemy pięćset kafli.
No, tro...
I narka.
trochę to potrwa, ale niestety no.
No.
Co się nie robi dla YouTube'a.
No właśnie.
Pa. Zbieramy do takiej pralki jak, no na przykład do takiej lepszej trochę o jeden. Yy, I ona ma tak, no, kosztuje to dosłownie siedemset dwadzieścia osiem tysięcy. No to, no to następnego razu.
Na niego.
Yy, przy... Kupujemy pety, możemy dwa kupić. Jej, będzie opening wreszcie.
No to...
A nie kupujesz go za kasę? Normalnie tak.
Nie, nie, nie da się go kupić za kasę.
Ale widzisz, że on jest...
Ale nie, to trzeba najpierw mieć rebirwa.
A, to jest plus! Ile możesz sobie kupić za Robuxy? Dobra, dobra. Już czaję, już czaję, bo nie miałem laga, może chłopiec.
Dajcie, dajcie nam szczęście, dajcie nam szczęście, dajcie nam szczęście, please.
Dajcie, dajcie. A jakby coś, widzowie?
Tego nie było.
Słyszycie ten drugi y, dźwięk?
To tego nie ma.
Słyszycie?
Dajcie szczęście na eksotik, dawajcie eksotika. Shit, kurczę. No to... <laughs> Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Widzowie, już tyle uzbieraliśmy, zrobiliśmy questy, ogarnęliśmy questy, no i...
No. Dokładnie ja ogarnąłem wszystkie, ale
Ej, a ja ogarnąłem ten środkowy. Dobra, widzowie, widzimy się, jak kupimy tą zieloną pralkę, czy byle jaką. Widzowie, już jesteśmy.
w ogóle się nie opłaca to.
Ta w ogóle się nie opłaca.
No po, a popatrz na tamtą. Co?
No tak, ale wiesz, ile to jest zbieranie, gościu?
No to jest jeszcze lepiej.
Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze dziesięć minut to by było.
Dobra, widzowie, ale dzisiaj kupujemy tą pralę i się z wami żegnamy.
Taką zniszczoną.
No, nie żegnamy się z wami, bo jeszcze długo. Dobra, trzy, dwa, jeden, stop.
E, trzy, dwa, jeden, start.
Start! Łoci kręcę, łopierunie!
No i co?
Czy ja właśnie kupiłem coś? A mogłem kupić to za milion.
Co ci nie pomoże przyjść?
<laughs>
I widzisz, i opłacało się posłuchać.
Nieprawda.
Opłacało się w stu procentach, teraz będzie słyszał hejty. Piszcie hejty.
E, to... Nie, nie piszcie hejtów. Nie słuchajcie w ogóle tego, tego, Piotrka.
Nie no, nie piszcie hejt. Nie piszcie hejtów, ale napiszcie, co sądziliście o tym zakupie.
Co, mądry zakup. Ej, zobaczymy, ile ta prala daje, widzowie.
Usunąłeś pralkę.
Jaką?
No tą najsłabszą, taką, e, tą cukierkową.
Dobrze, że usunąłem.
Tylko nie wiem jak.
No jak ją usunąłem? Krzyżyk nacisłem, ja ją sprzedałem i dostałem za to yy, rubiny.
Nie, nie, nie dostaję za to rubinów, bo miałem siedemdziesiąt pięć.
No dobra, nieważne, a sprawdzimy, ile ta niebieska daje.
E, tylko o dokładnie.
Nie, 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 nie drży się do ucha.
To ci ile?
Ale same te, ale same, same takie, wiecie, normalne ciuchy.
Tylko o sto razy, wie, a,
Bez złotych, ale bez złotych. Bez złotych, tylko normalne ciuszki.
tylko o dwieście razy albo o sto razy więcej daje.
Dobra, dobra, zobaczmy ile.
No i zobacz ile
Pierze się ile?
całą minutę.
Nie, pięćdziesiąt.
No ci minutę.
Dobra, resztę wsadzamy. Już na szybkości.
A miałem dla ciebie challenge, żeby zapełnić to i co?
Czym?
No tymi samymi...
Safirowymi. Ale wiesz, ile to jest roboty, gościu?
Ale nie, nie zafirowymi, tylko tymi złotymi.
A tutaj trochę
Ale nie z złotymi koszulkami, tylko ze złotymi pralkami wszystko.
Aha, czyli chciałeś taki pasek.
No.
Ale my zrobimy taki pasek na X L. I taki podwójny pasek to będzie, bo będzie można pralkę na pralce stawiać.
A.
Taki zrobimy pasek. I będziemy farmić.
To się nie, wtedy prawie nie opłaca, ale dobra.
Okej.
Dobra.
Nie, nie drzyj się.
Ale to mogłeś...
Nie drzyj się do ucha!
Ja mam jakoś taki świetny. A to pierwsze się nie drze. Ja się nie drze tego. Ty już dawno to wsadziłeś.
Dużo dała ta pralka?
Nie, to w ogóle jej nie wezmłeś. Na początku będziesz miał z tymi wszystkimi.
Ja mogłem kupić tą za milion. <laughs> Nie no, żartuję. No ale i tak się opłaca.
No teraz będziesz na tą milion wspierał około... no długo.
A miał być cały odcinek, że ty nagrywasz. Chcesz?
No, mogę do końca nagrywać.
No dobra, to zbieraj sobie na tą milionową, jak jesteś taki mądry.
Dobra, to zbieramy milion sto dwadzieścia tysięcy. <laughs>
Ej, wiesz co się powiem? Ej, mam mega dobry pomysł. Będziemy farmić aż do, wiesz której? Aż do X L. Będziemy tak długo farmić. Ale do takiej ładnej, nie do tej brzydkiej, okej?
Nie, no to nic nie daje moim zdaniem. Znaczy daje tam trochę, ale trochę to trochę.
Zostałeś pieniążki na
Zostałem spieniążkowany i po co zostałem spieniążkowany?
Ale jak sobie to będę wsadzić.
A jak coś nie przeklinaj, to jest, y, są, jest nagrywanie włączone.
Ty, ale w ogóle...
Nie będzie.
No to nie wspominaj, nawet nie przeklinam. Au!
Tak.
Darek, Marek, Wiola, Jola, Kaśka, Baśka.
Przestań. No przestań.
To.
Przepraszam, pralka będzie.
Serio?
No, jest dopiero siódemka.
A to nie zaraz. To zrób długie cięcie.
Aż będzie nuklearka.
To jest włączone nagrywanie.
No i?
Powiedziałeś. Dobra, to zaraz się widzimy. Siema, siema. Znowu ponownie tutaj ja.
No i zapłacił te, tym razem Darek za koło fortuny, ale z moich Robuxów.
Boże.
No ale teraz on kupił.
O kurde!
Aaaa, gola!
O kurde! sto trzydzieści trzy tysiące wtrafiłem.
Stary, a wiesz co ci powiem? Ja to samo miałem. Też miałem stówę.
No dobra, to zaraz się znowu widzimy.
Dobra widzowie, już kończymy. Yy, no i... No i po prostu, no. Nara.